Cześć kochani, Adrian Filipiak z tej strony, Przeminęło z kadrem 2020. Lecimy dalej z projektem, lecimy dalej z moimi rozkminami. Mam dla Was kolejną. Mam nadzieję, że to, co mówię, Wam w jakiś tam sposób sprawia radość przemyślania tego, jeśli w ogóle zastanawiacie się nad tym, co ja mówię. Mam dla Was kolejny taki temat. Wyobraźcie sobie, że idziecie ulicą, ale idziecie tą ulicą po raz pierwszy w życiu. Na przykład przyjeżdżacie do miasta, którego nie znacie i idziecie po prostu jakąś ulicą, nie? I idąc tą ulicą po raz pierwszy, jakby są pewne rzeczy, które wam się rzucą w oczy. Takie jak na przykład, nie wiem, jeśli stoją po obu stronach ulicy kamienice i jedna z tych kamienic jest różowa, no to wiadomo, jakby wy na to zwrócicie uwagę, to się wyda dla was interesujące, nie? I jeśli wy tam przyjechaliście jakby na wycieczkę, przyjechaliście pozwiedzać, no to wiadomo, że wy zrobicie zdjęcie różowej kamienicy, no bo hej, no nie codziennie się zdarza, że jest różowa kamienica, nie? <laughs> Ja mam taką ulicę niedaleko mnie, tam w Anglii. Są domki jednorodzinne po obu stronach i przy jednym z tych domków stoi taka drewniana przyczepa i na tej przyczepie jest napisane Church on Wheels, czyli kościół na kółkach. I faktycznie w tej przyczepie są odprawiane msze. Otwierają po prostu tą przyczepę, tam nie wiem, może się z 20 osób zmieści i tam nie wiem, czy ta przyczepa w ogóle, czy oni gdzieś tą przyczepę zabierają, czy ten kościół jeździ gdzieś po Anglii, nie wiem. Ale jakby, no, idziecie ulicą, są jednakowe domki i patrzycie Church on Wheels, no po prostu, no rzuca się to w oczy, nie? Jeśli macie przy sobie aparat, no to po prostu musicie zrobić zdjęcie tego, tak jak ja zrobiłem, kiedy widziałem to po raz pierwszy. No i okej, mamy to, nie? Macie zdjęcie różowej kamienicy, macie zdjęcie kościoła na kółkach, ale wyobraźcie sobie, że tą daną ulicą idziecie codziennie, o różnych porach dnia, kiedy światło pada inaczej, kiedy macie inny nastrój, kiedy coś się dzieje na tej ulicy, mogą być na przykład jakieś roboty drogowe, mogą śmieciarze po prostu przechodzić i zbierać śmieci.
Karetka tam może stać, coś się może dziać ciekawego, nie? I im częściej jesteście na tej ulicy, tym zaczynacie zwracać uwagę na jakieś drobne niuanse, nie? Oczywiście, jak już widzicie na przykład tą różową kamienicę po raz enty, to już na nią po prostu już powszednieje wam to, nie? Ale na przykład, nie wiem, może po prostu cyferka na drzwiach od domu jest po prostu przechylona, a poprzedniego dnia nie była. Wiecie, o co chodzi. Takie drobne niuansiki, które dopiero zaczynacie zauważać z czasem. I to jest bardzo ważne w fotografii, tak mi się wydaje, żeby spędzić czas z jakimś tematem, aby pokazać go głębiej. Ponieważ zauważyłem takie coś, to nie podoba mi się to w ogóle. Wyobraźcie sobie, jak ktoś zaczyna robić zdjęcia uliczne, to jest taki temat po prostu, zawsze musi takie zdjęcie wjechać. Jak ktoś zaczyna fotografię uliczną, to jest po prostu zdjęcie bezdomnego na ulicy. I wyobraźcie sobie fotograf, który po prostu się zajmuje fotografią po godzinach, tak naprawdę pracuje jako jakiś menadżer w banku, wiecie, biały kołnierzyk, drogi aparat i on chodzi sobie tam po mieście i on robi zdjęcie bezdomnego, nie? I to jest takie naprawdę nie masz nic ciekawego do powiedzenia, tylko po prostu robię zdjęcia uliczne, zrobię zdjęcie bezdomnego, nie? Albo fotografowie jeżdżą na przykład na jakieś takie plenery fotograficzne, czy jakieś takie warsztaty i jadą gdzieś tam powiedzmy do jakichś krajów arabskich, czy do krajów afrykańskich i powiedzmy robią zdjęcie jakiejś kobiety czarnoskórej, która trzyma dziecko na ręku, ma tam jakieś, wiecie, ubranie, powiedzmy jakiś tam folklor jest przedstawiony, jakieś szarfy, ma chusty, nie wiadomo co. I <laughs> widziałem takie akcje, że jest na przykład wycieczka fotografów i ta kobieta z dzieckiem na ręku pozuje i 50 fotografów wokół niej robi zdjęcia, nie? I mijają 2 dni i oni wracają do domu. No okej. No i co? Jakby, aby zrobić interesujące zdjęcie, angażujące, trzeba się trochę zagłębić w temat. To znaczy, jeśli chcesz zrobić interesujące zdjęcia z Afryki, pojedź do tej Afryki na 2 tygodnie, porozmawiaj z ludźmi, zobacz, jak żyją, zrób jakiś rekonesans, cokolwiek, a nie, że przyjeżdżasz, bierzesz aparat, też byłem w Afryce, czy wychodzę na ulicę, też robię zdjęcie bezdomnego i tyle. Usiądź, porozmawiaj z tym bezdomnym. Nie wiem, spytaj się, dlaczego on tu jest.
Nie wiem, jakiś background taki. Uważam, że to jest ważne. Także z takim przemyśleniem Wam zostawiam dzisiaj. Podzielcie się, co Wy na ten temat myślicie. Czy tak powinno być, że musicie wskoczyć po prostu głęboko w temat, czy można po prostu temat potraktować powierzchownie na zasadzie przychodzę, robię zdjęcie, wychodzę. Czy jednak poświęcić się. I też jakby dodając do tego kolejną warstwę, ludzie bardzo, <clears throat> bardzo jakby zaniedbują to, taką fotografię właśnie codzienną, tego, co najlepiej znają. Ludzie myślą, że lepsze fotografie wyjdą, kiedy wyjadą na te 2 dni do Afryki, niż to, że zrobią zdjęcie w domu z dzieciom. No wyobraźcie sobie, że wy wasze dzieci znacie od urodzenia, czy tam waszych rodziców, czy wasze otoczenie, sąsiadów i tak dalej. I na pewno te wasze zdjęcia takie domowe mogą być bardziej interesujące, ponieważ wy macie ten temat już maksymalnie przepracowany i możecie spojrzeć z wielu różnych perspektyw na dany temat. A jak lecicie, powiedzmy, wchodzicie na tą przysłowiową ulicę z różową kamienicą, no to robicie zdjęcie różowej kamienicy, no nie oszukujmy się. Także tyle ode mnie i wjeżdża kolejny temat. Tak, i kolejny temat to będzie tytuł Zmęczenie materiału. Rozpatrujcie sobie temat, jak macie ochotę. Nie do końca musi być związany z tym, co ja dzisiaj powiedziałem, ale no nie wiem, zaskoczcie mnie, zaskoczcie siebie nawzajem. Zobaczcie, co tam wam ciekawego wyjdzie. No i tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć.